Witam ponownie, kochani, to ja, Vanessa. E, temat mamy dzień bez długu. Bez długów. Zaczynamy. Faktycznie napisane. Dzień bez długów to znaczy, że nie płacisz najwięcej długów. Masz swobodę i wolność. No i y, powiedziałam o tym, że długi są bardzo zakracające y, od pieniędzy. Jak y, oszczę- oszczędzasz te pieniądze, y, to dostajesz pierwszą klasę, ponad dwa złote. No i chciałam wam powiedzieć o dniu bez długów, jak żyje się bez długów. Bo długi to są... Yy, wyglądają jak rachunki i płacą bez przerwy ludzie o tych bezsensownych długach. A te długi są bardzo ważne, żeby je napisać. I tak więc, kochani, chciałam zaproponować jeszcze y, o dniu oszczędzania. Ta opowieść jest na TikToku, ale nie martwić się proszę, bo to jest y, pierwszy sezon, który jest. Oszczędzamy pieniądze. To jest pierwsza kwota, bo to jest dzień oszczędzania. Dzień oszczędzania znaczy się, że oszczędzamy pieniądze na, na zakupy, na gaz, yy, na pro, za prąd, za wodę i oszczędzamy jeszcze rachunki na płacenie, które re, zdaje się pieniądze na, na odwiedziny jakieś i tak więc chciałam wam y, opowiedzieć o takim filmiku bardzo króciutkim. I tak więc do zobaczenia yy, za jakiś tydzień czy jakiś poprzedni tydzień. Pa!